Witam serdecznie. Mamy dzisiaj 8 sierpnia 2020. Wybrałem się do lasu niedaleko Alwerni, zobaczyć, czy tu już są jakieś grzyby. Zazwyczaj zaczynają się końcem sierpnia. Jak na razie przyjechałem sobie rowerkiem. Jak na razie znalazłem kilka kurek. Jedna, tutaj jest kolejna, młode kurki. I tu jest kolejna. Jestem kilka minut w lesie. Chciałem zobaczyć, czy już coś nie ma, ale no, na razie kilka kureczek. Zobaczymy. No i mamy kolejną rodzinkę kurek. Młodziutkie kurki. Tu rośnie taka mała rodzinka. Nie będę ich brał. Dopiero wyrastają. Tutaj kolejne. Z tego wynika, że kurki się tu już pojawiły. To są już na tyle duże, że można wziąć. Proszę. Proszę. Tu jest kolejna rodzinka. Tu przykryjemy. Tutaj kolejna kureczka. Tutaj mamy kolejną młodziutką rodzinkę, której nie bierzemy. Tu takie maluteńkie. Czyli kurki się już pojawiły. To niedługo powinny się pojawić borowiki. No i mam kolejne kureczki, tym razem już większe. Proszę. Jedna i druga. I tak powolutku. Tak wyskoczyłem na pół godzinki, żeby zobaczyć, co jest. Zobaczymy. I kolejna kureczka, czyli już trzy mamy.
A tutaj jaka piękna rodzinka kurek, proszę. Trochę przysuszona, ale tu proszę zobaczyć. Jaka piękna rodzinka. O. No fajna sprawa. Tak, proszę, tyle. Są tu jakieś jeszcze. O, coś tam widzę jeszcze. Tu jakaś jedna. Tutaj kolejne. Młode kurki. No trochę komarów jest. Tutaj ślimaczek się dorwał do nich. Ale to nic. Nie szkodzi. Trochę kureczek jest. Dołożymy do tych. Tutaj o, pod liściami jak ładnie rosną. Proszę zobaczyć. O, później ich ubierzemy. No troszkę tutaj tego jest. Muszę przyznać. Idźmy dalej. Mamy kolejne kureczki. Tym razem w mchu sobie rosną. Proszę. Jedna. Druga. To są takie młode, to przykryjemy. Tu jest kolejna. Tu są kolejne kureczki rosnące w mchu. O, tam są też młode. I tutaj są już. Tu jest jakaś jedna, proszę. O, tyle było. A może coś jeszcze? Wpadłem na chwilę zobaczyć, jadąc rowerem, czy są jakieś grzyby. No i kurki są. No i mamy kolejne kureczki. Tu jest jedna i druga. O. Dwie, dwie.
Kolejna piękna kureczka. Proszę, jaka duża. Kolejne fajne, młode. O, jedna, druga, to są takie młodziutkie, to zostawiam. I tutaj jest kolejna kureczka. Dobra. Idziemy dalej. Tu są kolejne młodziutkie, ale to są za małe, żeby je zebrać. I kolejne piękne kureczki. Proszę zobaczyć, jak sobie pięknie rosną. O, się rozsypały. Ale to nic. I tak pójdą do jajecznicy, to mogą takie być. I tu kolejne. Kolejna. Nie, dobrze, są dwie. No, jestem z pół godzinki w lesie. Tyle mam już w pojemniczku. Myślę, że pochodzę jeszcze parę minut i mi wystarczy. Trzeba wracać jeszcze te 30 parę kilometrów do domu. Także jak coś znajdę, to się pokażę. I tutaj mam kolejne młode kurki. O, takie fajne. Ale komary tną, ja nie mogę. Dobrze, że mam taką kurtkę. No i tyle mam tych kurek. Jestem około 45 minut w lesie. Nie chce mi się już więcej chodzić, bo jest mało. Chyba że znajdę jakieś inne, to się włączę, a jak nie, to do zobaczenia następnym razem. Jeszcze tylko zobaczę, czy tu nie ma jakichś grzybków. Las jest fajny, ale nie, co zrobić. Jeszcze troszkę za wcześnie, jeszcze te kilka tygodni trzeba poczekać na prawdziwe grzybobranie. A tak na dzisiaj to już będzie wszystko. Życzę udanego weekendu, słonecznego przede wszystkim i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam wszystkich.